Dzisiaj wyruszył już czternasty kosmiczny prom Arka E zero siedem. Naukowcy ostrzegają, że za pół roku fotosynteza może być niemożliwa na planecie Ziemia. Jedynym wyjściem z tej sytuacji jest wykupienie rejsu Arką Kosmiczną. Łączymy się teraz z naszym reporterem. Łączymy się teraz z naszym reporterem.
Tak, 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 słyszę. A więc już można wykupić miejsce w promie kosmicznym. Dziś już czternasta arka opuściła naszą planetę. Bezpieczne, komfortowe i szybkie statki kosmiczne przetransportują ludzi na nową planetę.
Kolonizacja Marsa powiodła się, twierdzi szef sztabu ewakuacyjnego Gerald Stat.
Same bzdury.
Za chwilę będziemy na miejscu.
O! To świetnie.
Na twoim miejscu nie byłbym taki zadowolony.
To dla mnie wielka szansa, by pokazać światu, że fotosynteza może przetrwać.
Jak chcesz. Zakotwiczę statek i przeniesiemy się na łódkę.
Wreszcie na miejscu.
Ja muszę powoli wracać.
Boże, masz jakiś problem?
Nie, nie chciałbym spędzić tu nocy.
Już przestań. Mógłbyś mi chociaż pomóc w rozbiciu obozu.
To nie są przelewki, ja muszę już odpływać.
Rób co chcesz. Nie zatrzymuję cię. Ale ja tu zostaję.
Jesteś strasznie uparty, po, pożałujesz.
Grozisz mi? Weź się opanuj.
Ja cię tylko ostrzegam. Mam znajomych w sztabie, mogę ci załatwić miejsce w arce.
Nie, nie, nie. Powiedziałem nie. Ja tu zostaję.
Hmm, dobrze, odpływam.
No, wreszcie. Ciągle na to czekałem. Wideozapis pierwszy. Data sierpień H pięć, rok dwa tysiące pięćdziesiąty szósty, seta jedenasta. Co by tu powiedzieć? Właściwie osiedliłem się na jednej z wysp położonych w klimacie podzwrotnikowym. Jest dość ciepło, jak na taki klimat. Na razie brak organizmów żywych. Zaraz, co tak pika? Radar wykrył mocne pole magnetyczne. Gdzieś w środku dżungli. Muszę to sprawdzić. Przewalony pień drzewa. Ciekawe. Ciekawe dlaczego. Tutaj też mamy.
Przewalone, no świetne. A, no tak. To jest główny pień, kolumna. Po prostu drzewo nie mogło mieć siły. Nie dostarczano drzewu surowcom mineralnym. Dlatego też się nie utrzymało. Zaraz. A co to jest za dziwna gleba? Jakoś, nie wiem. Fotosynteza tu nie występuje? Chlorofil? Obumiera jakieś takie małe pnącza? Nie. To nie są pnącza. To jest sieć. A, wygląda mi na to, że to jest grzybnia. Tylko grzybnia posiada takie pnącza. Hmm. To co to jest? I to? Rozpylator zero osiem X dziewięć. Rozpylator. Rozpylator. To znaczy, że on rozpyla... Coś rozpyla do wnętrza ziemi. Hm. I dlatego też powstaje taka dziwna gleba. Pewnie dlatego. Ta dziwna gleba. Cóż. Tu mamy satelitę. Przecież... Przecież tu nikt nie miał mieszkać. Przecież to jest dzika wyspa. Jeszcze ciepłe. Czy ja coś słyszałem? Zaraz. Nie mam jakiegoś przewidzenia. Sam jestem na tej planecie. Uff, muszę rozmawiać sam do siebie, żeby mieć jakiś kontakt. Dobrze. Tutaj co mamy? Skrzynię. Jakieś papierki, papierki. Raport zero czterdzieści jeden. Raport zero czterdzieści sześć. Raport zero pięćdziesiąt jeden. Sprawdzę je. Praca w toku. Fotosynteza czterdzieści trzy procent. Fotosynteza czterdzieści cztery przecinek sześć procent. Hmm? Co to ma znaczyć? Informuję, że fotosynteza może być niemożliwa za przynajmniej sześć miesięcy. Uruchamiam procedurę awaryjną zgodnie z protokołem. Inżynier biologii Jaus Rules. Huh. Uruchamiam procedurę awaryjną. Ciekawe.
A co na to ten drugi raport? Informuje, iż zakażenie wynosi ponad osiemdziesiąt siedem procent. Rośliny obumierają w trybie natychmiastowym. Tracą swój właściwy kolor. Jedynym wyjściem jest rozprzestrzenienie bakterii. Rozprzestrzenienie bakterii? Czy oni oszaleli? Która umożliwi rozwój flory. Umożliwi rozwój flory. Czyli ten rozpylator rozprzestrzenia bakterie. To jest najgłupsza rzecz, jaką można zrobić. Rozprzestrzeniać bakterie. Przecież mogą być skutki uboczne. O nie, nie, nie. Na pewno. Na pewno to nie mógł być skutek uboczny. Po prostu mi się przewidziało. Nie. Dobrze, a co ten ostatni raport? Otrzymałam zgodę na rozprzestrzenienie bakterii typu H pięć V T trzy. Wynik analizy wykazują, że bakteria typu H pięć V T trzy jest bezpieczna. Bezpieczna? Żadna bakteria nie jest bezpieczna. No ale może oni chcieli zrobić tak samo. Jak do organizmu dostają się przeciwciała, to oni chcieli wstrzyknąć w glebę przeciwciała, które miały powstrzymać to coś, co sprawia, że gleba obumiera. Może to miało jakiś sens, ale są i będą skutki uboczne. A to co to jest? Wygląda mi na jakiś szyb. Co my tu mamy? Jakiś... A, tu jest drabinka. Przerwane łącze. A co jest tam na dole? A!